Dzień dobry, kochani. Myśląc o dzisiejszej Ewangelii, e, chciałabym najpierw Was odesłać do jej zakończenia. Pozwolę sobie przytoczyć. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Co w tym fragmencie jest takiego intrygującego? Moi drodzy, może zastanawiacie się nad tym, gdzie jest Pan Bóg w różnych sytuacjach waszego życia, zwłaszcza tych trudnych. Gdzie jest Pan Bóg, kiedy coś nam się nie udaje, kiedy coś nam nie wychodzi, kiedy łamiemy ro- nogę jadąc na rowerze, albo kiedy dzieją się rzeczy ogólnie dla nas przykre. Zobaczcie, Pismo Święte mówi dzisiaj o tym, że Jezus już był nazwany, czyli poznany, zanim się począł w łonie matki, zanim w ogóle Maria zaczęła nosić go pod swoim sercem. Co to dla nas oznacza? To, że Pan Bóg jest obecny w naszym życiu, niezależnie od tego, czy um, wiemy, że, e, wiemy, że dane rzeczy są dobre, albo jeśli są e, dla nas nieprzyjemne, także jest obecny w naszym, naszej historii. On zna naszą, naszą historię i zna nas po imieniu znacznie wcześniej. Dla Pana Boga nie istnieje czas. Dlatego cała historia zbawienia może na początku wydawać się kompletną porażką. Może na początku wydawać się czymś nieudanym. Zobaczcie, pierwsi zobaczyli Jezusa pasterze. Pierwsi zobaczyli Go ci, którzy nie są królami, nie są zwycięzcami tego życia. Nie są osobami bardzo wybitnymi. To byli prości, zwykli ludzie. A jak zachowują się chrześcijanie? Zobaczcie, co Pismo Święte mówi o Maryi. Jest tą, która rozważa wszystko w swoim sercu. Ona tym pasterzom nie opowiadała, że tu jest zimno, niewygodnie, że śmierdzi, tylko była tą, która zatrzymywała wszystko w swoim sercu. Moi drodzy, u progu nowego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku chciałabym, chciałabym Wam złożyć najlepsze życzenia otwartości na Boże łaski, bo Pan Bóg był w tym roku, który upłynął, ale z całą pewnością jest także w tym, który nadchodzi. Szczęść Boże.